Dlaczego niektóre moduły są wyszarzone i nie mogę kliknąć sobie w moduł faktury albo moduł Kasa Bank Plus? To dlatego, że w konfiguracji nasz operator stażysta nie ma dopuszczonego korzystania z tych modułów. Jak to zmienić? Wchodzimy na administratora, konfiguracja, konfiguracja, program użytkowe, operatorzy. I tutaj mamy opcję wszystkich operatorów. Nasz użytkownik stażysta nie miał dostępu do Kasa Bank Plus, to mu damy, zaznaczając tutaj. Jeśli chcemy dodać mu dostęp do wszystkiego, no to musimy zaznaczyć wszystko albo dać mu opcję administrator, czego nie zalecam. Zapisujemy, wyłączamy, przelogujemy się na stażystę. Proszę zobaczyć, moduł dostępowy Kasa Bank Plus jest dostępny, a pozostałe niezaznaczone są wyszarzone. No i teraz już wiemy, jak działa Optima. Chcesz wiedzieć, ile kosztują licencje i wdrożenie Comarch Optima? Wejdź na naszą stronę optima.biuroinnowacje.pl i podlicz z nami koszt. Jeśli nie wiesz, ile licencji potrzebujesz, napisz na szybki kontakt, a zadzwonimy do Ciebie i omówimy wszystkie szczegóły.